Ja też lubię
Dzień dobry.
postaci w korytarzu. Tak, ja to robię codziennie.
Wpisuj sobie.
I połączony.
Dzień dobry Państwu. Korzystając z okazji, jako Komitet Wyborczy KORWiN chcieliśmy tutaj przedstawić symbol PSL-u, symbol obecnej władzy, symbol urzędów pracy i innych urzędów.
Proszę bardzo, a gdzie można stanąć?
Także proszę bardzo sobie tutaj dla Pani przykleić logo PSL-u i zostawić sobie.
A gdzie można stanąć, proszę pana? Ale gdzie, proszę pana, gdzie, ale dobrze.
To jest większa koperta, żeby więcej niż 3,5 tysiąca złotych weszło.
A kim pan jest? Kim pan jest?
Jestem przedstawicielem Komitetu Wyborczego KORWiN.
A gdzie możemy stanąć?
Proszę sobie stanąć tutaj.
A pan kim jest?
Dawid Lewicki, bardzo mi miło, jestem kandydatem na posła z okręgu świętokrzyskiego.
No to ja będę na pana głosował.
Okręg numer 33.
Pan jest odważnym człowiekiem.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję odwagi.
Dziękuję bardzo.
Tyle kamer, tyle wszystkiego. Gratuluję. A
A media zapraszamy na briefing prasowy po zakończeniu konferencji, gdzie przedstawimy nasze postulaty.
możemy stanąć razem?
Możemy, ale
Pan kim jest?
Dobra.
przed, już nie będziemy przeszkadzać.
Dobra.
A pan jest kim, przepraszam?
Nieważne.
Konferencja prasowa. No troszkę może nie, bo w innym miejscu. Na stojąco?
Nie, nie. Już nie, zaraz siądę. Zaraz siądę. To będziemy chyba zaczynać, jest 10 po czwartej. Proszę Państwa, no, witam wszystkich serdecznie. Dziękuję za przybycie. Przykro mi, że sala jest tak mała, bo nie spodziewałam się, że będzie tak duże zainteresowanie tym, co chcę tutaj Państwu oświadczyć. Pozwolicie Państwo, że usiądę sobie, będzie mi łatwiej złożyć to oświadczenie. Oświadczenie mam przygotowane na piśmie. Nie wiem, czy dla Państwa wszystkich wystarczy tych oświadczeń, bo przygotowanych jest ile? 20 parę tych oświadczeń. No i tyle. Ja sobie usiądę. <clears throat> Szanowni Państwo, w związku z pojawieniem się w mediach informacji o przyjęciu przeze mnie korzyści majątkowej oświadczam, że taki fakt nie miał miejsca, czego dałam stosowny wyraz w treści wyjaśnień złożonych w prokuraturze rejonowej w Kielcach. Pojawienie się mediów jeszcze przed przybyciem CBA i sposób działania CBA w moim przekonaniu miały mieć związek z wystawieniem mojej kandydatury w wyborach do Senatu RP z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ale pozostawiam to bez komentarza. Na kanwie informacji, które ukazały się w mediach, rozważam możliwość podjęcia stosownych działań prawnych, gdyż moim zdaniem zostały naruszone moje dobra osobiste. Postępowanie miało być przeprowadzone w trybie natychmiastowym, a sprawa miała być jednoznacznie rozstrzygnięta w ciągu 48 godzin. A ja tu stoję przed Państwem. Siedzę. Na razie wygląda to tak, że ja przedstawiłam swoje stanowisko w poniedziałek i do dziś nie zmieniam zdania, w przeciwieństwie do organów ścigania. Prokurator jest tylko stroną w tej sprawie i jego słowo jest równe mojemu słowu. A kto ma rację, może rozstrzygnąć tylko sąd. Prokurator oskarża, a adwokat broni. Ja też się bronię. Kto wygra, zdecyduje sąd i żałuję, że nie rozstrzygnięto tego w ciągu 48 godzin. Podsłuchy, jeżeli zostaną ujawnione, to nagrania będą korzystne dla mnie. Prokurator ma obowiązek ujawnić wszystkie dowody przeciwko mnie, a równocześnie ma możliwość utajnić wszystkie dowody, które są korzystne dla mnie. Takie jest u nas prawo. W Polsce póki co obowiązuje domniemanie niewinności. Prokurator musi udowodnić bezsprzecznie winę, a nie ja swoją niewinność. Pomówieniem jest, że złapano mnie na gorącym uczynku, że przyjęłam korzyść majątkową. CBA powinno przedstawić dowód, że zostałam złapana na gorącym uczynku przy przyjmowaniu korzyści majątkowej. Dowód taki nie został pokazany. Moja sytuacja zawodowa pozostaje bez zmian. Oświadczam, że gdyby zarzut czy oskarżenie miało wartość wiążącą, to nie byłoby sądów. Jedyny zarzut to przyjęcie rzekomej korzyści majątkowej w kwocie 3,5 tysiąca złotych, który do chwili obecnej nie potwierdził się. Czego dowodem jest to, że jestem tutaj razem z Państwem i rozmawiam, bo w przeciwnym razie na tej konferencji mógłby się pojawić tylko mój adwokat. Prosimy Państwa jeszcze o to, aby przy wszystkich informacjach używać mojego pełnego imienia i nazwiska. Nie czuję się osobą zagrożoną, żeby zasłaniać mi twarz. Dziękuję bardzo. Małgorzata Stanioch.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że ze względu na dobro prowadzonej sprawy mama niestety nie może odpowiedzieć na Państwa pytania. Miały być zgłoszone wcześniej, zostały zgłoszone tylko dwa.
Nie wiedzieliśmy o tym, że trzeba zgłaszać pytania.
Nie wiedzieliśmy też o tym.
Dobrze, przepraszam w takim razie za błędy pewne w tym.
Nie mogę odpowiadać
Mama odpowie na wszelkie Wasze pytania, natomiast w tym momencie jeszcze nie może ze względu na tok sprawy.
na dobro sprawy. Nie mogę udzielać odpowiedzi dotyczących konkretnie tego zdarzenia, tej sprawy.
A na pytania polityczne?
Ale pani niczego nie wyjaśniła.
Na
A na pytania polityczne można?
Na pytania polityczne, czy wystartuje Pani w wyborach, czy nie?
pytania polityczne. Na pytania polityczne to tak, dotarły do mnie dwa pytania z telewizji TVN właśnie dotyczące kandydowania, startu mojego do Senatu, jak również pytania, jaką planuję linię kampanii wyborczej. Proszę Państwa, na to pytanie mogę odpowiedzieć. Jutro podejmę w tej sprawie decyzję. Mam bardzo trudny czas w związku z tym, co się zadziało wokół mojej osoby. I jest sytuacja taka, że podejmę tą decyzję, decyzja będzie wiążąca i od tego pierwszego pytania zależy odpowiedź na drugie pytanie. Na razie nie zastanawiam się niczym, jeżeli chodzi o linię kampanii, ze względu na to, że muszę podjąć ostateczną decyzję, czy będę startowała do Senatu.
A czemu taka zwłoka?
Zwłoka jest taka, że chcę się zdystansować do tych sytuacji, bo w tej chwili dotknęły mnie bardzo, bardzo złe rzeczy. Dotknęła mnie taka sytuacja, o którą zresztą Państwo wiecie. Poszła taka sytuacja, że w całej Polsce zostałam przedstawiona jako osoba, która bierze łapówki. Oświadczam, nigdy nie dałam nikomu łapówki. Oświadczam, nigdy nie przyjęłam żadnej łapówki.
A co Pani sądzi o zawieszeniu w prawach członka przez Polskie Stronnictwo Ludowe? Będzie się Pani odwoływać od tej decyzji?
Pytanie to pozostawię bez komentarza.
A jak Pani sobie...
A czy czuje Pani jakieś wsparcie ze strony swojej partii, ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego?
Nie czuję wrogości.
A jak Pani sobie wyobraża na co dzień kierowanie Powiatowym Urzędem Pracy po tym, jak Pani usłyszała zarzuty związane z, przynajmniej z tego, co twierdzi tutaj prokuratura, związane z Pani działalnością na tym stanowisku?
Zarzut nie jest stwierdzeniem winy.
I ja myślę, że ja w tym momencie jeszcze chciałabym powiedzieć w imieniu trochę nas jako rodziny, że prosimy o rozważne traktowanie też nas.
To jest moja córka.
Jesteśmy pod bardzo dużymi naciskami mediów i komentarze, które są bardzo nieprzyjemne i nie jesteśmy zaplątani w żaden sposób w tą sprawę. Prosimy o uszanowanie trochę naszej prywatności i dobrego imienia, bo nie chcemy się potem sądzić ze wszystkimi internautami, którym się wydaje, że są bezprawni tylko dlatego, że mogą anonimowo napisać komentarz. I dziękujemy.
Czy jutro będzie jakaś konferencja, pani dyrektor?
Pani dyrektor, czy rozmawiała Pani z kierownictwem Polskiego Stronnictwa Ludowego w naszym regionie, z panem marszałkiem albo którymś z wicemarszałków, bądź Prezesów partii w naszym regionie, tak.
Czy rozmawiałam? Oczywiście, że tak.
Pani dyrektor, jedno pytanie.
A dlaczego dzisiaj tutaj nie ma z nami?
Jedno pytanie zasadnicze. Pani powiedziała coś o polityce. Czy może pani to skomentować? Czy jakiś wątek polityczny w tej sprawie miał znaczenie?
No ale tylko że to jest konferencja prasowa dla dziennikarzy.
Czy może się pan przedstawić?
Czy...
Wypada, dziennikarze się przedstawiają.
Bez komentarza.
Dziękuję.
Czy jutro będzie jakaś konferencja, pani dyrektor?
Proszę Państwa, sytuacja jest taka. Chciałabym trochę odpocząć. Chciałabym zająć się sprawami swoimi osobistymi, sprawami domu, sprawami zawodowymi. Zdarzyło się traumatyczne zdarzenie dla mnie. Mam poczucie, że nie miałam szansy żadnej bronić się, ponieważ byłam przetrzymywana przez 40 godzin celem wyjaśnienia różnych spraw. I myślę, że te wyjaśnienia, które zapadły w prokuraturze, w CBA, są wiążące. Zdania nie zmienię. To, co powiedziałam wcześniej, nie było żadnej korzyści majątkowej przeze mnie przyjmowanej i tego po prostu nie zmienię, bo tak było. I nic nie wskazuje na razie z zebranych dowodów, że uprawdopodobniono czy stwierdzono na 100%, że zdarzenie było jakieś negatywne z mojej strony. Wszystko jest w porządku, proszę Państwa. I na pewne pytania, które na pewno media chciałyby znać odpowiedź, mogę udzielić wszelkich odpowiedzi, ale proszę Państwa, nie dzisiaj. Pozwólcie mi odpocząć. Jestem bardzo zmęczona.
A kiedy się prokuratura kiedy się wypowie na ten temat, proszę pani?
A kiedy pani dyrektor pani będzie mogła odpowiedzieć
Nie jestem w stanie
No ale kiedy?
na
odpowiedzieć za działanie prokuratury.
Kiedy wydało oficjalne stanowisko prokuratura w tej sprawie?
Nie wiem.
Proszę pytać prokuraturę.
Prokurator może udzielić odpowiedzi.
Jak sobie wymyślą jakiś dobry powód.
Kiedy pani dyrektor jakieś wiążące
No właśnie, bo
Przepraszam Państwa.
decyzje będą?
czy jutro będzie można zadzwonić, bo o te polityczne sprawy zapytać.
Ja powiem tak, jeżeli mama podejmie decyzję jednoznaczną co do startowania Senatu, bo myślę, że bardzo dużą część właśnie to interesuje, na pewno nie ukryje tego przed nikim i w momencie, gdyby miała rozpocząć kampanię, na pewno pojawi się w mediach i wszystko zostanie wyjaśnione i na pewno będzie to jutro, pojutrze, nie dalej, bo nie mamy czasu, ale chcemy chwilę spędzić razem po
Jutro Państwo możecie się dowiedzieć o tym. Jutro jest piątek.
A rozważa pani urlop w pracy, czy będzie
prostu jako rodzina.
Właśnie.
pani normalnie pracować?
Czy jutro pani będzie w pracy w ogóle?
Jutro jestem w pracy.
A w przyszłym tygodniu?
Na razie jestem w pracy. Wszystko zależy od podjętych przeze mnie decyzji.
Aha.
Pani dyrektor, ale możemy się spodziewać tego, że pani jutro nas powiadomi, że jest jakaś decyzja, czy mamy sami do pani dzwonić i się dopytywać?
Sama powiadomi, już prosimy was, nie dzwońcie.
Sama powiadomię. Tak jak Państwa zapraszałam i bardzo proszę trochę takiego zrozumienia dla mnie. Czuję się w jakiś sposób taka osaczona. Proszę Państwa, również nie dam się zastraszyć, nie boję się niczego, jestem osobą czystą. Jestem osobą, która ma czyste ręce i gwarantuję to i oświadczam. Nic złego nie zrobiłam. Nic. I dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Tak, tu są oświadczenia.
Tak, już momencik ktoś... Tak, jest oświadczenie. Proszę bardzo. Tutaj jest. Aha,
Tu są oświadczenia. Jest ich ograniczona ilość, niestety nie spodziewaliśmy się po prostu, że będzie tak dużo osób. Wszystkie są podpisane.
Pani jest córką, tak?
Nie da się. Tak.
Dobrze zrozumiałam.
Tak, córka.
Tak.
Córka Anna.
Proszę.
Pani dyrektor, a nie uważa Pani, że w związku z tymi zarzutami, nawet dla szacunku pełnienia stanowiska publicznego, powinna Pani mimo wszystko zawiesić swoją działalność jako dyrektora?
Dlaczego ma domniemywać swoją winę i się chować?
Proszę pana, szacunek mam do prawa. Proszę zajrzeć do kodeksów, co mówią w takiej sprawie.
Mama nie musi się tłumaczyć z niewinności, oni muszą udowodnić winność.
Ale jest jeszcze sfera etyczna.
Dlaczego ma teraz podejmować jakieś, w ogóle chować się i udawać ofiarę?
To dlaczego w ogóle jest jakaś wątpliwość, jeżeli pani jest niewinna odnośnie kandydowania?
Nie chcę rozmawiać na temat sprawy, która się toczy. Takie mam ustalenia.
A propos kandydowania, to są też personalne i osobiste czy decyzje, bo jest to też duże zajęcie, a mamy też inne, ze względu na to, że sprawa prawdopodobnie będzie się przeciągać, a miała się rozwiązać w chwilę.
Decyzja.
Proszę państwa, podejrzenie, zarzut może mieć każdy.
Wiemy, że Państwo się niecierpliwią, ale chwila cierpliwości.
Zarzut nie jest dowodem winy. Żeby człowiek w stosunku do człowieka wyciągać jakiekolwiek konsekwencje, winę należy udowodnić. A nie ja mam udowadniać, że jestem winna czy niewinna. Jest od tego prokurator, a sąd rozstrzygnie. Taka jest kolej rzeczy.
W jakiej formule przekaże Pani informację?
Taka jest kolej rzeczy.
Czy spotkamy się na briefingu, czy to będzie pisemne, wysłane oświadczenie do redakcji co do Pani przyszłości politycznej?
Co do przyszłości, jutro jestem w stanie wysłać maile. Dziękuję.
Bardzo prosimy o kontakt.
Dziękuję.
Dziękuję. Jesteśmy jeszcze.
Czy Państwo jeszcze chcą? Proszę bardzo. Czy ktoś jeszcze? Bo wychodzę.
Poproszę, tak, poproszę.
Proszę bardzo.
Tak ironicznie, ale muszę zapytać, rozumiem, że te koperty, które państwo dostali, pani zabiera?
A co to jest? No ironicznie, no. Ktoś przekazał, tak, leżą. Także chyba, że możecie Państwo chcecie zainteresowani, także możecie sobie otworzyć, tak?
Jak pani jest zainteresowana, to niech pan weźmie.
Proszę bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby to oświadczenie, bo już naprawdę wychodzę. Dziękuję bardzo.
Czyli jednak pani zabiera.
Nie, wie pan co, pan mi przekaże.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Proszę, proszę bardzo, proszę bardzo, nie mam nic do ukrycia. Dziękuję Państwu bardzo, do widzenia.
Do widzenia.